Nowa informacja. Nie żyje Elżbieta Kabzińska, dyrektor gnieźnieńskiego Medyka. Informację o śmierci w mediach społecznościowych zamieścili przedstawiciele Wielkopolskiego Samorządowego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawniczego w Gnieźnie. Elżbieta Kabzińska była magistrem pielęgniarstwa. Ukończyła studia wyższe na Wydziale Pielęgniarstwa Akademii Medycznej imienia Karola Marcinkowskiego w Poznaniu. Okoliczności śmierci oraz przyczyny nie zostały podane do publicznej wiadomości, jak również i wiek. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.